Kolejna konfrontacja w turnieju WardiTV 2021. W górnym prawym rogu InnoVation, Bogusław, już APM-y robotów aktywowane, a w dolnym lewym rogu Zest, również Koreańczyk. Tutaj ma wpisaną drużynę Razor Edge, ale z tego, co nam pisał Amazon, to nie, że już odszedł, że szuka teamu. No i ruszamy. Kolejne starcie, jak widzimy na mapie Pillars of Gold i tym razem Protoss zmierzy się z Terranem. Poprzednie TVT dość wysoko zawiesiło poprzeczkę. Ale myślę, że ci gracze, ta forma, jaką pokazał Zest z Raynorem, to może spokojnie dogonić widowiskowość Klembian. Chociaż no nie, no ta ostatnia mapa to chyba jednak będzie mapa tego dnia, tego może nawet tygodnia, jak nie więcej. Myślę jeszcze, tylko nie pamiętam, w którym roku, <laughs> czy w tym, czy w ubiegłym, Serral grał z Cure'em też na mapie Lightshade. Tam też była genialna rozgrywka, gdzie Cure grał mecha, ale nie, to musiał być poprzedni rok. Pewnie jakieś finały sezonu to były. Też pamiętam, że to była genialna rozgrywka. No ale też trochę inna, bo tak była masa baz i tak dalej, i tak dalej. To praktycznie do wyczerpania surowców było grane. InnoVation strzelił sobie <laughs> Marinem parę kilometrów. Najpierw sprawdził tutaj okolice godziny trzeciej, potem tutaj, tutaj troszeczkę też zerknął, tutaj podbiegł, no i wrócił do siebie. No bo on gra szybką ekspansję, więc lepiej nie grać na Reapery bez bunkrów i bez dodatkowej obrony. Dać perspektywę InnoVation.
Our SCVs are under attack.
Dobra. Nie ma problemu. InnoVation też jest niesamowity, jeżeli chodzi o... A, chwileczkę, bo ja chyba mam jedną rzecz włączoną, która nie powinna być włączona. Dokładnie. Tak, teraz wszystko się zgadza. Ludzie lubią oglądać ogólnie perspektywę InnoVation, zwłaszcza jak jeszcze myszkę widać, to niestety, żeby tak było, żebyśmy widzieli faktycznie pierwszą perspektywę InnoVation razem z tym samym interfejsem gracza na dole, no mocniej zasłaniającym wtedy też ekran, to trzeba by się podpiąć do monitora innowacji jakąś kartą przechwytującą
Add-on complete.
Znaczy do monitora, można by też do karty graficznej i potem, no są różne patenty, żeby przechwytywać obraz. W każdym razie, no nie mamy jeszcze technologii w tym miejscu w StarCrafcie, żeby tak było to widoczne. Ale widać, gdzie klika, widać, co ma zaznaczone w dolnym prawym rogu. Jest precyzja, jest wszystko. No, u Protossa oczywiście wygląda to dość podobnie. Też sobie przełącza kamerę między wieloma miejscami, rozgląda się. Bardzo mi się podoba ten pylon wcześniej postawiony w okolicach godziny 9, żeby widzieć, czy coś wlatuje. Podobnie robił, pamiętam, Showtime. O, i to mi się za to nie podoba. Znaczy, no, wybór taktyczny jak najbardziej fajny, ale zobaczcie, jak te budynki są ustawione. Perfekcyjnie można do środka wrzucić no nawet pewnie 4 medivaki jednostek i to wszystko rozwalić. No i dość mówić o tym, że to jest Artosis Pylon. No ale chociaż, no tak, no na tym etapie gry ciężko, żeby to nie był Artosis Pylon. Chociaż nie każda technologia musiała tu być i nie każdy budynek. Dobra, jazda, jazda. O, czy oni się ominą? Ale teraz widać było Marudera. O! Znaczy, bardziej to Maruder widział stalkery i idą na wymianę, naprawdę? O mój Boże, to jest szaleństwo. Komu uda się lepiej na tym wyjść, jestem ciekaw. InnoVation gra na czas, czekasz. Protoss mu troszeczkę rzeczy rozwali. Bardzo ciekawe, że robi zelotów, a nie kolejne stalkery. <laughs> A jak zanurkował w Maruderów, no bo oni tutaj by zadawali obrażenia największe. To jest też bardzo mądra zagrywka Zesta. Dlaczego? Dlatego, że piechota Terrana pójdzie pewnie do pierwszej bazy Protossa, no i wtedy... Ej, on tutaj te stalkery wyjaśni? Wow, nawet sporo z nich ucierpiało, albo prawie no też niektóre padły. No i zobaczcie, co się tutaj teraz wydarzy. <laughs> Otwiera dojście do pylona. Tak jest, pylon zniszczony, ale to jest bardzo fajne. To, że Zest uratuje sporą część probek. Co z tymi probkami się stanie, to tego już jeszcze nie wiem. Też chyba dobra decyzja, żeby nie używać Stimpaka, nie? Bo on może użyć Stimpaka, ale nie jest to rozsądna decyzja, bo on teraz z nikim ni z niczym nie walczy. On tutaj sobie ubija wszystko po kolei. <laughs> Orbital już migruje, ale bardzo mądre zachowanie Zesta, tak? Bo to jest baza, która przecież mogłaby funkcjonować, która mogłaby coś zbierać. Więc teraz pozbawiamy przeciwnika ostatniego orbitala. Świetne, bo to już drugi orbital chyba, który pęknie. Tak, tylko koszary uciekają. Tutaj Command Center, no zamienili się bazami nagle. Piąta minuta uznali, dawaj. Zakręćmy trochę. Zaczarujmy.
O, <laughs> jeszcze się zakończy. Jedyny, jak ważny budynek. I tutaj akurat te +1 wiedzie. No nie, o jest, biedny Zest. Oj, bidulek. Ale najlepsze jest to, że on spokojnie dalej to może wygrać. No i zobaczcie, że też będzie mieć trochę szybciej Nexusa. Szybciej zaekspował. <laughs> Jaki kabaret dzisiaj. Ale jakże skillowy. Czołówka światowa, a takie cuda. Ciekawe, czy kiedykolwiek byli w analogicznej sytuacji. Teoretycznie powinny stalkery nigdy nie zginąć, zawsze strzelać, przeszkadzać. No ale to jest bunkier, no to co zrobisz? Fajnie jeszcze Marudera jednego wrzucił, bo on ma większe obrażenia na stalkery niż Marines. Może wskoczyć dołem, poczekać, aż się Blink zresetuje i wtedy znowu czegoś spróbować, ale przecież Zest nie wie o tym, że InnoVation akurat nie spogląda w tę lokalizację. Nawet nie doskakuje jakoś agresywnie. No ratuj, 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 co on zrobił? Aha. No wziął i stracił. Jak te pylony tu jeszcze są dookoła. <laughs> Zamiana baz. Oj, to jest coś pięknego. To jest magia. Nice. <laughs> No nie mogę, mikruje, mikruje. Zęby wyrywa. Się nie mogę napatrzeć w sumie na to, co oni tutaj próbują teraz osiągnąć. Ale no Zest ma, <laughs> naprawdę. No zamienili się bazami, no. Nie. Najlepsze, że Zest ma po prostu dużo więcej probek, więc oj, to też jest lepsza wymiana dla Zesta. A, InnoVation. Pobłądziłeś, pobłądziłeś i chyba to już przegrałeś. Coś magicznego zrobili. No Zest musi to już wygrać. Z taką gospodarką 30 probek do 8 SCV to nawet muły nie pomogą. Szaleństwo.
Obaj zawodnicy niby po wojaku, ale no to ja się nie dziwię w zasadzie ani decyzji jednego, ani drugiego, bo INnoVation jak był już tutaj piechotą, ta, która szła dopiero do Protossa, a tu były Stalker, on wiedział, że jak się zawróci, to i tak Stalkery mu wskoczą, zrobią wrażenie, a on się w ogóle nie odwinie. Chyba że podzielić się powinien, czyli część jednostek by wróciła do bazy, a część poszłaby po proby. I to by było niegłupie. O! No, brawo, pięknie podnosi. No może stracił jakieś Stalkery, ale i tak było to tego warte. Mega mikro Zesta. Pięknie Zest się rozwinął w bazie Terrana. <laughs> Muszą sobie skróty klawiszowe niektóre lokacje przepisać. Co tu się stało? Oj, oj, oj. No bajka, bajka. Zest przy okazji sprawdza inne miejsca na mapie Feniksem, czy to aby na pewno wygląda tak dobrze, jak wygląda, bo w chaotycznych scenariuszach, takich no mocno, jak widać, odbiegających od standardu, nie wiesz po prostu, czy coś gdzieś nagle jest i może gdzieś wróg jednak z partyzanta próbuje cię ograć. Mega. No i w zasadzie to ogromny spokój. Podoba mi się, że... Ale widzicie, jaka ważna decyzja, żeby schować proby tutaj na dole. Terran sobie siup do kolejnej bazy. Jeszcze tam te proby też próbował Zest w miarę uratować. I tylko dzięki temu teraz Zest to wygrywa. Dzięki uratowaniu tych probek, takiemu sprytnemu ich schowaniu. Arcyważna taka początkowo niby nieduża decyzja. <laughs> Blink w ogóle z Warp Prismem to jest coś pięknego, jakbyś miał dwa blinki. Tylko jeden zawsze no, praktycznie defensywny. Ładnie, ładnie Zest. Genialnie zagrana rozgrywka. Trzecia baza, kolosy, szarża, <laughs> jak popędził. Jak świstak na szpilkach Zest po prostu w ekonomię, w ulepszenia, w technologię. A tutaj bidulek na jednej bazie. O Jezu, jakby dopiero poznawał StarCrafta. Jakby ktoś wszedł teraz i zobaczył, co się dzieje na tym streamie, no to INnoVation Avatar i dlaczego ksywka INnoVation jest na górze na interfejsie, skoro powinna być na dole, skoro jest na dole mapy. Takie są małe, powiedzmy, prawidłowości, takie detale obserwatorskie, żeby to zamieniać miejscami. Możemy zamienić, teraz Zest będzie na górze, a nie na dole. Nie ma problemu. Jest szybka zamiana miejsc. Co to jest w ogóle? Za pomysł, żeby tak się zamienić. Najlepiej jakby się zamienili i byli w tym samym momencie. Jakby jeszcze INnoVation tylko uratował sporo SCV-ek.
O, no i runął. Tak, to się musiało tak skończyć oczywiście. Kabaret. Ale bardzo fajny. Dobra, jazda, jazda. InnoVation. Niebieski Terran. Już się wszystko nagrywa. <laughs> Aż się tak zastanowiłem, komu tu punkt przyznać. No i Zest. Zest się zachował zimną krew, tak, do ostatniego momentu taki był w miarę pewien, co chce osiągnąć, co chce zrobić, co się dzieje też się szybciej, mam wrażenie, Zest zorientował, że dzięki temu wycofał probki i naprawdę to było super, jeszcze odłożył pieniądze, czyli 400 minerałów. A to też mógł być powód, dla którego przywołał zelotów, bo no po pierwsze zelotów nie trzeba za bardzo mikrować, one po prostu atakują i to tyle. Więc w sytuacji, gdzie się może dziać wiele rzeczy w wielu miejscach, czyli właśnie przy takiej wymianie baz, to jest rozsądne. No i do tego jeszcze zeloty kosztują trochę mniej niż stalkery, więc łatwiej było dozbierać na Nexusa. No szanuję, naprawdę to było... No Zest jest ostatnio w formie, genialnej formie. Po meczu z Reynorem widać było, że wrócił do czołówki. Zbliża się Intel Extreme Masters Katowice, czyli można powiedzieć Mistrzostwa Świata. I Zest się wybudza. Rok temu w końcu był drugi. No a teraz spokój. Największa mapa w puli. Mogą się przygotować na bitwę. Spokojne otwarcie dążące do Twilight Council, czyli na razie Zest robi bardzo podobny build do poprzedniej mapy, żeby nie powiedzieć chyba taki sam, chociaż jest druga adeptka, nie mam pewności, czy na poprzedniej mapie była, bo jak się gra Four Gate Blink, to możliwe, że chcemy jednak szybciej zacząć już produkcję stalkerów, ale dwie adeptki mogą krzywdę Terranowi zrobić, tylko tutaj właśnie ze względu na to, że mapa jest tak duża, to dużo ciężej jest coś nimi zdziałać. Zest poleci, nie poleci. No na razie zostaje adeptką.
<laughs> Zest się wybudza jak Maryla Rodowicz na Sylwestra, <laughs> można tak powiedzieć. Jest duży turniej, są pieniądze. No Zest potrafi, ja pamiętam, jak on właśnie grał na Serrala. W tym chyba był to półfinał, czy jakaś inna faza turnieju, ale no widać po prostu, tam nie chodzi już o taktykę, o takie rzeczy, tylko jest tyle detali tak dobrze dopiętych przez Zesta, jak on jest w dobrej dyspozycji, że no nie można się napatrzeć, jak dobrze można też zagrać tym Protossem. Tak samo Trap, no może to nie dzisiaj, ale wczoraj też genialnie grał. No dzisiaj też w sumie miał świetne rezultaty na niektórych mapach. No i to też jest właśnie wielka sztuka w StarCrafcie, żeby cały czas przynajmniej na tym naszym szczycie formy potrafić zagrać. Trudna rzecz, ale osiągalna. Ja myślę, wydaje mi się, że... O, w ogóle Dark Templary, to też Zest lubi zagrać na Terrana. Wydaje mi się, że w StarCrafcie tak najdłużej taką genialną, kapitalną formę potrafił chyba Serral do tej pory utrzymać. No, ale teraz już na pewno nie jest taki dominujący jak jeszcze rok, dwa temu. Może już trzy nawet. Czy coś się uda ugrać? Przecież jest Raven, przecież są skany. Aż 3 Dark Templary. O, to jest niezłe. To jest... Tak, to może się... Aj, nie, nie ubił. Ale jaki dobry hold position teraz uruchomił Zest. Dzięki temu Dark Templary zaatakowały SCV. Jeszcze dalej kontroluje. Świetnie. 4. A przecież mógł w ogóle nie wbiegać, bo zobaczyłby, że o, jest czołg, jest skan, jest Raven. Także lepiej 4 ubić niż nie ubić. <laughs> Warpis może mieć poczucie, że jest śledzony. Jakby teraz dezaktywował, to by było mega zabawne, ale to by było bez sensu oczywiście. Ej, ale powiem wam, że ja nie wiem, czy jeżeli jednostka jest przyzywana przy Warpizmie i jest rzucona dezaktywacja, to czy jednostka będzie dalej się przyzywać? <laughs> To trzeba by sprawdzić, bo to nigdy tego nie widziałem w rzeczywistości. A mogłoby się to zdarzyć, no. Są scenariusze takie, w których jak najbardziej. No, chociażby ten, ale no ten jest akurat wybitnie rzadki. Też pierwszy raz coś takiego widziałem. Także tutaj musiałby ktoś sprawdzić. Albo sami sprawdzimy. <clears throat> Tylko że już oczywiście po pojedynku.
Leci się rozejrzeć Zest. No, trzeba przyznać, że pierwszy raz chyba mamy mapę, no, taką, no, standardową, tak ją można określić, czyli taką zdecydowanie spokojniejszą na początku, na rozwoju, ale pewnie co tacy bardziej spostrzegawczy zauważyli, że Build InnoVation to jest ten dwubazowy push. Czasami to można, no, nawet już tak w miarę rozpoznać po Ravenie, no ale wiadomo, trzeba potwierdzać, że są trzy raksy, że jest eBay robiący +1 i tak dalej, i tak dalej. Także jedziemy, ale tu jest szansa na kolejny, to taki, można powiedzieć, base trade, bo zeloty będą w sporej liczbie kontratakować, SCV wyciągnięte, no i klasa. Dobra, Bogusław Terrana zbaw, do przodu. Kitowcy wyciągnięci. <laughs> Zeloci biegają, patrzą, nie ma czego atakować, co jest, oszukali mnie. Banda terańskich decydentów. Gdzie są jednostki? O, bardzo ważne Guardian Shield, żeby Archon żył jak najdłużej, cofa się pod super baterię Zest, przytula się wręcz do niej. Kilka budynków jest zniszczonych, ale oczywiście dalej można przyzywać jednostki. No i będzie ta flanka od góry, od przodu, z każdej strony atakuje Zest. Teraz świetne połączenie Archonami, celuje w skupisko Marinów. To są świetne obrażenia obszarowe i Zest miażdży push innowacji. Pozdro, poćwicz. No, brawo. To było bardzo proste. I to jest właśnie ten Zest. Jest forma. Jedziemy. Trzecia mapa, tym razem Oxide. No i na tej mapie oczywiście mamy Zesta jako czerwonego protossa w dolnym prawym rogu, InnoVation, niebieski Terran. No i teraz oby stawił opór InnoVation, czego tego sobie i wam życzę. Tak jak wspominałem w przerwie, może zajść taka okoliczność, że będę musiał na chwilę odejść od PC-ta. Wtedy będzie, no, ale będziecie widzieć, co się dzieje w rozgrywce. Właśnie, zobaczmy też, czy... Tak, Wardi jest trójką. Także jakby co, kamera Wardiego będzie nam pokazywać, co się dzieje.
Przez tę chwilę. A ja śmignę po to, co tam bliźniak fantastycznego zamówił. Proba. Jak na razie delikatny zwiat oczywiście Zesta, jak zwykle po gatewayu. INnoVation wysyła zwiat. No na razie INnoVation jak to INnoVation, <laughs> specjalnie nie gra jakichś odstępstw od swojego stylu. Po prostu będzie ekspować z Reaperem, Reaper do zwiadu. No i no, ile to będzie? 7, 8? No 9 praktycznie sekund opóźnił ten Command Center Zest, a w połączeniu z szybkim Cybercorem może jak najbardziej przybiec tutaj jakimś Reaperem i przeszkadzać w budowie ekspansji. To jest dobry początek. Jak to możliwe, że kobieta o wadze 43 kg zjadła 1,5 kilogramowego kebaba i nawet jej bębenek nie wyskoczył? No na wciągniętym całe życie. Napięła mięśnie i w ogóle nic nie wyskoczyło. Kebabowe rozmowy. No dobra, mamy zmiany. Zest spróbuje innego stylu. To będzie oczywiście jakieś lotnictwo. Ostatnio arcypopularne są Void Ray, ale to w meczu z Zergiem Zest też ich używał w meczu z Reynorem. W zasadzie każda mapa to była Void Rayem. To były Void Raye, ale tak potem w różne inne rzeczy lubił przechodzić Zest, no chyba że Reynor już tyle błędów popełnił, że go wystarczyło dobić. No i proszę, Oracle. Kobieta jest teraz w 3% kebabem. <laughs> Przeliczył proporcje i wyliczył procent. Dobrze. <laughs> No tak. No jak to mówią, jest coś tym, co jesz, no to jest kebabem, no to kto by nie chciał takie. INnoVation. <clears throat> Okej, tutaj to nie było pokazywane, więc może jeszcze chwilę posteruję kamerą. Reaper zapuścił żurawia i prawdopodobnie widział Feniksa.
Our SCVs are under attack.
Tymczasem Oracle. O, bardzo ważne. Mu, tak, mu to jest dużo. I jeszcze jedna SV? No pewnie, że tak. Ej, dawaj w prawo. Czy to jest mina? On się boi na pewno, że gdzieś jest mina, ale tu miny nie ma. Jakby poleciał do pierwszej, jeszcze by coś chwycił. Na przykład te dwie ranne SCV można by dobić, to nie byłyby 4 a 6. No i do tego muł. Muł, którego tutaj nie widać.
<laughs> 5 przysiadów po kebabie było? Boże. No Zest jak najbardziej może 3-0 wygrać. <clears throat> Jeszcze jeden nalot Zesta. Znowu spokojna rozgrywka, nie ma co się na razie emocjonować. Ale no, Oracle już ładnie ukąsiła. Ona jest na razie bohaterką Zesta. I czego również nie stracił koreański Protoss. No, jest bliski stracenia Oracle właśnie. Ale widział, widział. A i teraz już nie jest bliski strata. Najlepsze, że jakby tak dobrze może zachęcił INnoVation do tego podejścia, to można wlecieć, podnieść coś. No, prawie wszystko można by podnieść. Chyba że jakiś Feniks jest mocno obity. No tak. Dyskusyjna byłaby to bitwa. Tak, jestem zdania, że dałoby się to wymikrować Feniksami, no i Oracle może też, ale bardzo trudno bez strat z perspektywy zestowej. Pewnie dlatego nie próbował wlatywać, tylko się rozgląda. No i oczywiście świetnie rozwijał u siebie. A to jest interesujące, do szarży atak. Kiedyś się robiło pancerz, teraz właśnie coraz częściej widzę protosów grających atak. Może dlatego, że szarża straciła te 8 punktów obrażeń w momencie, jak Zelota dobiegał do swojego celu. Oho! O, it's about time. A nie, to na razie był taki ćwiczebny. <laughs> Okej, INnoVation wychodzi na mapę. Bardzo ładne zaczepki Zesta na plecach. Już jest trochę akcji. I nie mówię oczywiście o kebabie, tylko o tym, że INnoVation znowu spróbuje jakiegoś dwubazowego natarcia. Nie wyszło to na poprzedniej mapie, więc spróbuję Na innej, ale czy to jest słuszna koncepcja, tego nie wiem. Zobaczymy. No nie, no te Revelations są brutalne. Oczywiście miny to jest doskonała kontra na zelotów. Jak wszystkie miny dobrze odpalą, nawet wystarczy dobrze, nie wystarczy, że będą jakieś fenomenalne, to powinien wygrać taką konfrontację InnoVation. Zest na razie jest opanowany. No i jest wielka szarża koreańskiego Protossa, czekałem na ten moment. Teraz Feniksy tak świetnie ściągnęły na siebie uderzenia i jednocześnie też na piechotę, bo to są obrażenia obszarowe. No tak, Feniksy cichym bohaterem tego, wow, tego zwarcia i mamy GG 3-0. Zest zmiażdżył innowacje. Mega dobrze zagrał. To kiedyś się też często robiło, czyli właśnie Feniksy biorą na siebie wybuchy min, żeby wlecieć wprost w piechotę. Tak jak kamikadze, ale jeszcze z miną, która w nich leci. GG 3-0. Akurat odbiorę. Muszę napisać tylko. Dobra, well played. <laughs> Jaki timing.